Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA 5.
Ja jestem Loczek.
Jest ze mną dzisiaj Loczek V2, czyli Jakub.
Jestem Patryk.
Witam, jestem Dallmar.
Jestem Dave.
Jest Dejv, jest Patryk, jest Milo i gramy sobie taką
Witam.
Subskrybujcie, lajkujcie, trzymajcie się, cześć.
mieszaną ekipą w GTA w trybie oprawcy na piątej mapie.
I o co tu chodzi? A, dobra.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chłopaki są trochę lamuskami.
Patryk, tutaj do nas musisz przyjść.
W ogóle jest
Się odezwał.
Tak?
Te, zawodnik,
Tak.
za dużo oprawców.
ty się opanuj, ty się opanuj w tym.
A, okej.
<laughs> O, zostaw, jest okej, jest gitas.
Wezmę wam jakieś ciemne stroje.
Wcześniejszy był spoko.
Dobra, te wam zostawię.
Wiecie, że on nas zjedzie. Znajdź.
Chodzi o to, żeby ich trochę rozwalić, prawda?
On jest cioto.
I właśnie Kuba podpisał na siebie wyrok śmierci i na niego polujemy najbardziej.
Cioto. <laughs> Ja
Jak
Ej, Loczek, bo ja cię lubię.
jestem ten z rogami.
Spokojnie, chłopaki, spokojnie.
Loczek, wiesz o tym. Nie?
Co to za
Czekajcie,
Spokojnie.
mapka?
wezmę setkę na full screena. Mistrzu.
Ale dziwna mapa.
A to nie jest na pierwszej osobie, nie?
Jerunie.
Jezu się dobra. Ej.
O, ty 48 tysięcy.
To latarką świeci.
Kto ma pauzę?
Menopauzę?
Ty
Ja się...
Ja, bo
stary, dawaj.
<laughs>
włączyłem się na full screen grę.
Naświetlam na niego.
To jak to się dzieje? Bije się? Czy co się robi?
No musisz loczka zabić, to jest twoje zadanie.
Znaczy, bo Loczek ma ten, Loczek ma shotguna, a my mamy
A, Loczek. No i mnie zabił
A nie, bo
tylko...
menda mnie.
czekaj, mamy przeżyć, tak?
Siema!
No Loczek, no.
Ale to nie jest w ogóle ciemna mapa, to jest za łatwe.
Gdzie on był? No,
Ej, o co tu chodziło?
No, a nie, mapa jest spoko.
jest jasno.
Przypomni ktoś?
No zabił mnie skurwa.
Za jasno.
No, że my musimy zabić tego, oprawcę.
Albo po prostu przetrwać czas.
A nie, to było coś takiego, że przez czas ten cały...
Że po 2 minutach teraz dostajecie broń i możecie mnie zabić.
No, dostajemy broń, no.
Dostajemy broń i możemy sobie strzelać.
A, no tak.
Ja już zapomniałem o tym, nie?
Strzelać.
Strzelać będziemy.
Ale mnie zabił ty.
Będziecie strzelać.
Tu mam kurde w ogóle 80 FPS-ów albo więcej.
Strzelać. <laughs> Patryk.
Siema, Patryk.
Jak on mnie zabił?
To co?
Siema.
Patryk wygrany.
O, to jest jakaś maszyna.
No bez kitu.
Loczuś?
Loczuś?
Ja go zaraz wezmę.
Pamiętam to zdanie, nie mam formy, co wy.
Nie, nie mam formy, no.
No bo nie mam formy, chłopaki.
Nie, wcale.
No nie, no co ty.
Ja tak muszę siedzieć...
Znaczy, jak on silverów zabija, to ja się nie dziwię.
Muszę siedzieć dalej, bo mi pisze, że mam kamerę za blisko, a jej się nie da bardziej oddalić.
To ty się oddal.
No właśnie tak zrobiłem teraz.
A ty bardziej na dole, czy bardziej u góry jesteś?
Teraz bardziej u góry.
Tak.
A Dallmar się tam skupia dalej, tak?
Tak jak ty.
Dallmar skupę robi.
Skupiam się. Tak.
Dalmar.
Tak. Skąd wiesz, co ja robię, stary?
Bo cię widzę, gnoju!
On was
Jak?
Ale action.
zniszczy.
Jak ty mnie widzisz?
Jak go zabił.
<laughs> Ojej.
Kto został? Dallmar. O, to będzie ciekawe bardzo.
Fuck, Dallmar, dawaj.
A Dallmar kampi.
Cicho.
Weź go tam.
Jakbyście go zobaczyli, to cicho. Rozumiecie? Ani pisku. Ani pisku, żeby nawet nie wiedział, że przebiega obok.
Spoko.
Okej.
Kupiamy się, chłopaki, wszyscy razem.
<laughs>
Odbyjmy jakąś piosenkę sobie zróbmy taką fajną.
Ty dobrze śpiewasz, zaśpiewaj.
Ała, ała, ała.
No. Nie, ja
Wow, au, wow,
Jakub śpiewa.
zawsze jak się boję czy coś, to ja Pokemony śpiewam.
wow, wow.
To zaśpiewaj Pokemon.
Ja bym proponował Pokemony. Na raz, dwa, trzy, tak.
Dobrze, to
Nie pamiętam tej nuty.
Raz, dwa, trzy.
Ty się...
Pokemon, czy już wszystkie masz?
<laughs>
Musimy ocalić świat, Pokemon to przyjaciel twój.
Nie.
Ramię w ramię wielki bój. Pokemon to właśnie my. Odwaga nam doda sił. Trenuj ze mną, nadszedł czas.
O nie, on ma broń.
Pokemon.
Jeszcze nie.
No teraz będzie miał.
Czy już wszystkie masz?
Tak.
Zaraz loczka znajdę. Pokemon.
Ale pamiętaj, że musisz też trafić, stary, nie?
<laughs> No właśnie, to, że go znajdziesz, to jedna, a to czy wiesz.
O.
<laughs>
Jak to zawalił?
Jaki zes!
Uważaj.
Co za noob.
O Jezus, sklatkowało mi.
Strzelaj.
Jesteś na przegranej pozycji.
Dawaj!
O!
Strzelaj.
Ja
Pokémon!
Jak on mnie zdjął przez tego?
pierdzielę.
Porobieni. Przez te Pokemony.
Porobieni. Jeszcze raz teraz będę oprawcą.
Nie pluj na mikrofon.
Nie pluję.
Nie lubię.
Nie wcale. Nie lubisz tego?
Nie.
<laughs>
To może być bardzo szybki odcinek, moi drodzy, także no.
Zaraz zobaczymy.
Tak, z pewnością, że ty strzelasz, to na pewno.
Także trzymajcie się, cześć.
Mam fajną maczetę.
Ty nie umiesz grać w grę, to.
Jaki hejter.
Wybacz, Jakub. Wybacz, stary.
Silverze.
Zaraz cię zniszczę. Nie zniszczę, bo za słaby jest.
Jaki ja brzydki jestem.
Chłopaki, ja mam pomysł. Mam fokus na loczka robimy.
Mam takiego questa, nie zginąć ostatni.
Dobry jesteś. No nie świeć, cymbale.
Nie bij.
Proszę się nie wyzywać.
Nawet nie mogę pobić. Dobrze.
Na moim odcinku.
To Milo emanuje agresją.
Nie, jak to tam... No co za... Nie świeć tym.
O!
No co za... Ty naprawdę jesteś chory umysłowo, kolego.
No przecież nie świecę, o co ci chodzi.
No nie, wcale.
No już nie świecę.
Pokemon!
<laughs>
Nie wierzę, co on zrobił.
Wystaje ci główka za stołu.
Ej, a pokazać ci taką sztuczkę?
No co za typ.
Bo patrz, bo tu jest takie okno. Nie, czemu nie mogę przyjść?
Po co się odzywałem?
A, bo to nie są drzwi.
<laughs>
Jezus.
Po co ja się odzywałem?
Pa, wiesz, że jak rozwalisz to okno, nie? To możesz przez nie wyskoczyć?
A wiesz, że
Loczek, nie, idź weź se idź, loczek,
Że loczek tu zaraz wejdzie?
nie da się tego rozdupić.
co?
Da, bo ty tutaj uciekałeś w fabularnej misji.
Nie rozwaliłem tego.
Zawsze umieram.
W drugą stronę sobie, przyjacielu, idź, wiesz?
W fabularce tutaj rozstrzela ten i skakaliśmy na śmieci.
W tą?
Nie, w tamtą.
To w którą?
Tam.
Nie świeć.
Ja ci nie powiem.
Pokémon!
A, że na górę, dobra, to ja cię tu zostawię, jak tu jesteś.
Nie świeć sam włącza, co za cymbał.
A Dallmar, ale ty farta miałeś.
A gdzie jest Dallmar?
No właśnie.
<laughs> Nikt nie wie.
Dallmar, chodź do nas. Na dole jesteśmy.
Dallmar teraz... To jest mistrz po prostu. Ja go nie znam, ale go uwielbiam, nie?
Nie świeć.
Nie, loczuś, w drugą idź, w drugą.
<laughs>
Jak w drugą?
Nice, nice.
To drugie lewo i...
W te?
Dobry.
No nie świeć.
Nie, chodź, musimy zaryzykować. Chociaż nie, dobra.
A on się gdzieś kitra tu.
No nie w moją stronę, o tak ci powiem.
Pokem, a nie, bo przecież na czas czekamy.
No uspokój się.
Przecież jego tu nie ma, on na górze będzie.
Widzę jakiś dziki.
Dobra, chłopaki.
Ja też na bota.
Jestem, bo miałem wejście na nagranie i musiałem zawczyć.
To tak samo jak ja.
A, aha.
Ej, to tu są dwa piętra? O, to ja nie wiedziałem.
Wejście smoka.
Dallmar, nie wierzę w to.
Loczek, szykuj się na wejście smoków.
Musiałem trochę, wiesz, powyzywać.
Słyszysz?
Ja nie wiem, czy te drzwi takie, tak, wszystkie same się ruszają, czy to loczek nimi rusza.
Ty, a w której minucie dostajemy broń?
W tej aż czas minie.
Za pół minuty.
A, dobra, okej.
Poczekasz sobie jeszcze.
<laughs> 30 sekund.
Morderca.
No chowaj się, co ty robisz? Zdradzisz nas.
Oj tam.
Jak już będziecie się z nim strzelać, to mówcie, gdzie jesteście, to przybiegnę do was.
To jest z paniki, pewnie ci powiem tutaj.
O, tutaj.
Paniki to cię uciekł, no.
Tutaj! Szybko!
Tak jest zawsze.
Szybko, jest tutaj! No.
Dallmar, tak ci powiem, że jakbyś ty nagrywał, to by był bardzo ciekawy odcinek.
A shotguna dostajemy, nie? Ej.
No, z pewnością, stary, z pewnością.
Ja też to w sumie mogłem nagrać, bo to jest fajne.
To naprawdę ciekawy odcinek. Jeżeli ty widzisz, co ja robię, czy nie wiem, czy...
Obserwuję cię cały czas, bo to jest mistrzostwo.
O. Witam? Witam, witam.
Dzień dobry.
Dallmar, tutaj. <laughs> On tu jest.
Tutaj?
O, ale buła!
Jest! Siadło!
O,
Jak?
ale bułę dostałem.
Dobra, to teraz ciemnego będzie łatwo zabić.
No nie?
Dzięki. Ale ja będę biegać, a nie.
Ej, czuję się taki...
Pokémon!
Ja najwięcej biegam.
A nie. A nie, myślałem, że mam najmniejszy level.
Gdzie ty, Kuba, siedziałeś, że ja cię
Ale
Kuba jest
mijałem cały czas?
ja ci nie powiem.
najprawdopodobniej na dole.
No.
Ty przebiegałeś koło mnie, jak ty zawsze jak mówiłem, że nie w tą stronę, to mówiłem chwilę po tym, jak przebiegałeś koło mnie.
On się tam respi.
Byłem w takich dwóch pomieszczeniach, czy...
Aha, czyli ty siedziałeś gdzieś koło Dave'a siedziałeś.
No nie wiem, bo nie
No, cały czas.
Znaczy, bo my się ciągle koło siebie respimy.
wiem, gdzie on był. Tak? Byłeś tam niedaleko, Dave?
Dallmar był po mnie.
A, no to niedaleko.
I on przebiegł obok mnie.
Tobie głowa wystawała, nie?
No właśnie, za dużo mu.
Jezus, a najgorsze, że ja tej mapy nie znam.
Kto tu jest? Kto tu?
Ja, ale to dawaj.
Dobra, no idziemy, idziemy.
Dave.
Dallmar odsuń się.
Żebyśmy się nie zdziwili, <laughs> stary.
Nie, weź gdzieś indziej idź.
Patrz, bo tu
No człowiek.
Ja skaczę.
nie ma co ten, nie ma co czekać.
Ała.
No ładnie.
Jezus, porozwalaj.
No właśnie, w sumie to tak, to jest jakiś...
No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no.
Czemu ty, Dave, ciągle pierwszy giniesz?
<laughs>
Dawaj go, dawaj. Biegnij,
No bo nie mam się
Tam?
biegnij, biegnij, biegnij.
gdzie schować. Chciałem się schować, to Dallmar mi zarąbał ten.
Ale bo to moja miejscówka, stary był.
Miejsce. No stary.
On tu gdzieś jest.
Dallmar tam jest?
Ty.
<laughs> Ja cię
Jak cię zdradził?
Jak na niego biegną!
wkopałem.
Ciach go, lej go, lej go!
Co się dzieje?
Lej go!
Nie wiem.
<laughs> Jest, padł! <laughs>
Ja
Nie. Wygryw.
Wszyscy się na niego je.
Jak wlecieli na niego.
Już koniec?
Ej, przegrałem.
Już koniec?
Opowiedz o swoich przeżyciach, Milo.
No mocno było.
Tak.
<laughs>
<laughs> Mocno.
Ja nie wiem, skąd się Dallmar
Podobało ci się?
No.
wziął, czy tam Dejv. Nie wiem.
Nie, jestem na
No da. Ja nie wiem.
Dobra, jeszcze jedna runda.
snapie tego. Jestem na snapie Loczka, ale ze mnie jest fame.
No.
Ej, ej, dobra, chłopaki.
Jej!
Szykujcie się na...
Aż się screena zrobił.
Kujcie się na ucieczkę. A kto mnie zabił?
Szykujcie się na... Ja.
Albo kto jest oprawcą?
Chyba ten, Patryk.
To jest oprawcą.
A to, ej,
Patryk.
Dzień dobry.
chodźcie na Patryk.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O kurda!
<laughs> Ej, Loczek, pokazać ci sztukę.
Witam serdecznie.
Ło!
Czekaj, czekaj, bo się wywaliłem.
Znowu we mnie strzelu.
Loczek.
<laughs> To jest najlepsze w tym.
<laughs>
Uciekajmy.
Ło! Ło, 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 ło.
Gin! Nie, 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 nie.
<laughs> Elo!
Nie, da.
<laughs> Nie
Nie.
Jak go zatłukłem tą latarką.
zdążyłem dobiec nawet.
To jest
Ale wygraliśmy.
Ledwo.
niesamowite.
<laughs>
O, już koniec.
Ej, potem będziesz wnukom opowiadał, że latarką zginąłem.
Co się działo?
<laughs> Zabili cię latarką. W 10.
Nie wierzę w to, co się stało.
minucie. Dobrze, moi drodzy. Ja wam dziękuję za oglądanie tego
Cześć!
Do widzenia, moi drodzy.
odcinka.
Ja byłem Rok.
Ile to trwa?
Wpadajcie na fanpage'a, na Snapchata. Wpadajcie do chłopaków na kanały, linki macie w opisie.
Na mój kanał.
Do Kuby nie wpadajcie, Kubę unsubujcie najlepiej. Dzięki jeszcze raz za uwagę.
Nie, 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 nie.
Trzymajcie się, hej!
Yo.
Na
Cześć.
Cześć!
razie.
Opa, buziaczki. Moje drogie.